So do you guys believe in Santa?
Yes.
I mean, he is sitting right next to you.
You want to pinch me? Think I'm real?
Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię na prawdziwą konwersację, na świąteczną edycję. Dzisiaj będziemy analizować wywiad dzieci, małych dzieci z świętym Mikołajem. Więc zapraszam i dużych, i małych do prawdziwej konwersacji. Wideo, które będziemy dzisiaj oglądać, znalazłam na kanale dla dzieci Hi Ho. Jest to kanał na YouTubie. I producenci tego kanału w zeszłym roku wydali specjalną edycję świąteczną i był to właśnie wywiad małych dzieci z świętym Mikołajem. I dzieci mogły zadawać jakiekolwiek pytania Mikołajowi. Ten wywiad jest bardzo krótki, bo trwa 7 minut, więc nie jest tego dużo. Ja wybrałam takie wyrażenia dosyć proste, trochę pytań i troszeczkę też takich gdzieś tam fragmentów, które wydawały mi się bardzo interesujące. Więc zaczniemy od słowa, które jest naprawdę bardzo proste i które na pewno znasz.
Santa, Santa, Santa.
Dlaczego zwracam uwagę na ten wyraz? Dlatego, że tutaj nie pojawia się bardzo rzadko, tak naprawdę w tym wywiadzie pojawia się całe wyrażenie Santa Claus, czyli święty Mikołaj, tylko bardziej Santa. I Santa jest oczywiście takim wyrazem, skrótem od Santa Claus, który używają i dzieci, i Mikołaj. Jeżeli obejrzysz ten cały wywiad od początku do końca, to zauważysz, że Mikołaj wcale o sobie nie mówi I, tylko mówi cały czas Santa, czyli mówi o sobie w trzeciej osobie. Tak czasami robimy również w języku polskim, bardzo często w rozmowie z dziećmi i tutaj właśnie też Mikołaj mówi o sobie jako o Santa, czyli Mikołaj. Mikołaj na przykład jeździ po świecie, Mikołaj robi to, Mikołaj robi tamto. Zauważ tutaj, jeżeli obejrzysz ten cały fragment, ten całe wideo, to też zauważ na formy gramatyczne, czyli jeżeli Mikołaj mówi o sobie, że robi coś regularnie, to mówi Santa does, Santa goes, Santa rides i tak dalej, więc tutaj również używa odpowiedniej formy gramatycznej w trzeciej osobie czasu present simple. Pierwsze pytanie, które się pojawia w tym wideo, to tak naprawdę pytanie, które zadaje Mikołaj dzieciom. Jest to pytanie:
You want to pinch me? Think I'm real?
Wanna pinch me? Wanna pinch me? Wanna to skrót od do you want. Bardzo często używamy po prostu w takiej formie zamiast do you want. Skrócamy sobie, ułatwiamy sobie. I pinch to uszczypnąć, czyli czy chcesz mnie uszczypnąć. Pinch to też wyrażenie, wyraz w zasadzie, który pojawia się w gotowaniu. Kiedy chcemy troszeczkę na przykład dodać soli, mówimy pinch of salt, czy pinch of some spices, a tutaj jest uszczypnąć po prostu. Czyli Mikołaj pyta się dziecka, czy chcesz mnie uszczypnąć, czy chcesz zobaczyć, że jestem prawdziwy.
You want to pinch me? Think I'm real?
Jedno z dzieci szczypie Mikołaja w rękę i mówi:
He feels pretty real.
He feels pretty real. He feels pretty real. He feels pretty real. Czyli wydaje się, że jest całkiem prawdziwy. Jeżeli coś nam się wydaje, to mówimy feel. It feels really strange na przykład. Wydaje mi się to dziwne. I tutaj chłopczyk uszczypnął Mikołaja w rękę i powiedział: Mikołaj wydaje się być prawdziwy. He feels pretty real.
He feels pretty real.
No i oczywiście pytanie, które zadaje jedno z dzieci, to
Where are you from?
bardzo proste pytanie. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, zrozumiałaś. Where are you from? Where are you from? Czyli skąd jesteś? Where are you from?
Where are you from?
No i oczywiście Mikołaj jest z
The North Pole.
The North Pole, but you
bieguna północnego. The North Pole. The North Pole. Biegun to pole, tak jak też rura na przykład. Pole dance to jest taniec na rurze. Tak mi się <laughs> przypomniało randomowo, związane, niezwiązane z Bożym Narodzeniem. The North Pole, czyli biegun północny. Pamiętaj, że przed biegunem, czy będzie to południowy, czy północny, stawiamy the, bo należy to do głównej nazwy, całej oficjalnej nazwy i mówimy the North Pole. Czyli pytanie było where are you from i odpowiedź jest the North Pole.
The North Pole.
The North Pole, but you
I Mikołaj tutaj kontynuuje na tą samą rozmowę o tym, skąd jest i pyta się jednego z dzieci.
The North Pole.
The North Pole, but do you know where Santa originated from?
No.
Do you know where Santa originated from? Do you know where Santa originated from?
To pytanie oznacza tyle, co czy wiesz, skąd pochodzi Mikołaj? Czy wiesz, skąd pochodzi Mikołaj? I tutaj mamy parę rzeczy, na które chciałabym zwrócić uwagę. Originate oznacza pochodzić. I jest to trochę bardziej formalne wyrażenie, bardzo często używane do określenia na przykład właśnie postaci, książek, filmów, gdzie coś powstało, jakiś pomysł powstał, niekoniecznie do ludzi. Raczej nie zapytamy się kogoś, jak chcemy się kogoś poznajemy przypadkowo i chcemy się zapytać, skąd pochodzisz, raczej nie powiemy where do you originate from. Jeżeli wiemy, że kogoś rodzina przyjechała na przykład do Stanów Zjednoczonych w którymś tam wieku, to wtedy być może tak, natomiast nie w takiej konwersacji. Ale ponieważ tutaj Mikołaj mówi o sobie w trzeciej osobie, jest to też postać trochę taka bajkowa, więc bardziej będziemy używać, możemy użyć tak naprawdę, możemy użyć właśnie słowa originate. Ponieważ wyrażenie originate łączy się z from, czyli pochodzić skądś, przy pytaniu from będzie na końcu zdania, czyli do you know where Santa originated from? Będzie from na końcu zdania. Where do you originate from? Where does he originate from? Or where did he originate from? Czyli będzie na końcu zdania. Dodatkowo jest to pytanie pośrednie. Do you know, czyli czy wiesz, where Santa originated from? Do you know, czy wiesz? Mamy tutaj już operator do you know, mamy osobę i mamy czasownik. I reszta zdania, ponieważ jest to pytanie pośrednie, a nie bezpośrednie, to reszta zdania będzie tak, jakbyśmy tworzyli normalne zdanie twierdzące, czyli originate będzie miało końcówkę ed, ponieważ pytamy o przeszłość. Do you know where Santa originated from? Jeżeli jest to dla Ciebie zbyt skomplikowane, to zostawię w opisie wideo link do bloga o pytaniach pośrednich i bezpośrednich. Mam nadzieję, że Ci to pomoże w zrozumieniu tego pytania, a my przysłuchajmy się jeszcze raz temu pytaniu.
The North Pole.
The North Pole, but do you know where Santa originated from?
No.
No i Mikołaj mówi o właśnie swoich korzeniach, gdzie się urodził.
No.
Santa was born in Turkey.
What?
Czyli mówi Santa was born in Turkey.
Originated from?
No.
Santa was born in Turkey.
What?
Turkey, czyli w Turcji się urodził. Santa was born in Turkey. Pamiętaj, że urodzić się gdzieś to be born, Czyli born, urodzić, ale ponieważ urodzimy się, rodzimy się, to mamy tutaj też czasownik to be. Be born. I was born and Santa was born in Turkey.
No.
Santa was born in Turkey,
What?
Santa mówi nam troszeczkę więcej o tym, gdzie się urodził.
in a town called Patra.
How are you?
In a town called Patra. In a town called Patra. In a town, czyli w mieście, które nazywa się. I tutaj możemy powiedzieć which is called, ale możemy też to skrócić. Pamiętaj, że w angielskim skracamy bardzo dużo rzeczy, czyli możemy powiedzieć in a town called, które nazywa się Patra. In a town called Patra. Santa was born in Turkey in a town called Patra.
No.
Santa was born in Turkey, in a town called Patra.
What? How are you?
W kolejnym fragmencie Mikołaj mówi nam o tym, ile ma lat. I jestem ciekawa, czy jesteś w stanie powiedzieć po wysłuchaniu, ile Mikołaj ma lat.
Santa is 1,743 years old.
Odpowiedź na to pytanie: Mikołaj ma 1743 lata. Santa is 1743 years old. 1743, czyli 1743.
Santa is 1,743 years old.
Trzymamy się cały czas wieku naszego Mikołaja, czyli Mikołaj nam mówi, że ma 1743 lata i pyta.
That's a long time, isn't it?
That's a long time, isn't it? That's a long time, isn't it? Czyli jest to bardzo długi czas, nieprawda? Nieprawdaż. Tak? Isn't it? Czyli to jest pytanie, które tak naprawdę wymaga od nas powiedzenia tak, to prawda, albo nie, to nieprawda. I tworzymy je tutaj akurat przez zaprzeczenie. Jeżeli pierwsza część tego zdania jest twierdząca, to jeżeli chcemy powiedzieć prawda nie, albo co nie, albo nieprawdaż, to musimy utworzyć przeczenie na samym końcu, w takim samym czasie jak początek tego zdania. That's a long time. That is a long time. Isn't it? That's a long time. Isn't it?
That's a long time, isn't it?
Mm-hmm.
I mamy teraz pytanie, które zadaje jedno z dzieci.
Santa, do you work out?
I do.
Do you work out? Do you work out? Do you work out? Work out to wyrażenie, które oznacza ćwiczyć. Fitness albo na siłowni, tak? Czyli ćwiczyć fizycznie. Czyli dziecko się pyta, czy Mikołaj ćwiczy. Do you work out?
Santa, do you work out?
I do.
I Mikołaj odpowiada, że tak, ponieważ
And Santa sees a lot of children, and he lifts them up, and he's got to put them on his lap.
Santa sees a lot of children. He lifts them up and puts them on his lap. Santa sees a lot of children. He lifts them up and puts them on his lap. Santa sees a lot of children, czyli Santa, Mikołaj widzi, widuje dużo dzieci. He lifts them up, czyli podnosi je. He lifts them up, podnosi je, and puts them on his lap. I sadza je na swoich kolanach. Położyć kogoś, posadzić kogoś raczej na swoich kolanach to put someone on a lap. Tak? Lap to są właśnie tak, jakbyśmy chcieli powiedzieć, że to nie są kolana fizycznie, bo oczywiście kolana fizycznie to są knees, natomiast tutaj postawić kogoś, położyć, posadzić kogoś na kolanach, na naszych kolanach, to powiedzieć put someone on our lap or on my lap. A więc tutaj on mówi, że on sadza dzieci na swoje kolana. He puts them on his lap.
And Santa sees a lot of children, and he lifts them up, and he's got to put them on his lap.
Kolejna część tego wywiadu to rozmowa o elfach, a elfy to elves.
Well, I have elves.
No i jest tutaj pytanie też o to, ile jest elfów i elfów jest ponad 1700, więc jest bardzo dużo. Mikołaj też mówi o tym, że mają bardzo duży warsztat, bo
Because we have to make toys for everybody. So there's one group making train sets. There's another group that's making funny looking pajamas and slippers.
have to make toys for everybody. So there is one group making train sets and another group making funny looking pyjamas and slippers. Długie zdanie, ale bardzo proste, wydaje mi się.
We have to make toys for everybody, czyli musimy robić, wykonywać, w zasadzie produkować zabawki dla wszystkich. Make toys to produkować zabawki. Pamiętaj, że produkować coś, robić coś ręcznie to nie do, a make. Czyli make toys for everybody. So there is one group making train sets. Train set to jest taki zestaw pociągu. Czasami są takie zabawki, które jeżdżą po torach, takie małe zabawkowe pociągi, więc to jest train set, zestaw pociągowy. And another group making funny looking pyjamas. Funny looking pyjamas to są śmiesznie wyglądające piżamy. And slippers. Slippers to kapcie. U mnie w domu się mówi o kapcie. Wiem, że w Polsce różnie się mówi, ale u mnie w domu się mówi o kapcie. So slippers, czyli kapcie.
Because we have to make toys for everybody. So there's one group making train sets. There's another group that's making funny looking pajamas and slippers.
Jedno z dzieci zadaje kolejne pytanie.
Is there any polar bears in the North Pole?
Are there any polar bears in the North Pole? Are there any polar bears in the North Pole? Czy są jakieś niedźwiedzie polarne na biegunie północnym? Polar bears to właśnie niedźwiedzie polarne. In the North Pole, na biegunie północnym. Zauważ, że mówimy in, a nie on, czyli in the North Pole. Are there any bears in the North Pole?
Is there any polar bears in the North Pole?
Kolejny fragment dotyczy reniferów, a renifer to reindeer. I Mikołaj mówi:
And Santa has lots of reindeer.
Santa has a lot of reindeers. Santa has a lot of reindeers, czyli że ma dużo reniferów.
And Santa has lots of reindeer.
Kolejna sekcja pytań była o sanie i sanie to sleigh. Sleigh, sanie. I pytanie od dziecka.
Have you ever crashed your sleigh?
Oh,
Have you ever crashed in your sleigh? Have you ever crashed in your sleigh? Have you ever, czy kiedykolwiek, czas present perfect, in your sleigh, czyli w twoich saniach. Have you ever crashed in your sleigh? Czyli czy kiedykolwiek Miałeś jakiś wypadek, gdzieś wjechałeś ze swoimi saniami. Crash, czyli wjechać w coś, mieć wypadek właśnie albo autem, albo też saniami można.
Have you ever crashed your sleigh?
Oh.
Następnie dzieci mówią o tym, że słyszały Mikołaja kiedyś, że słyszały jego kroki na dachu i jedno z dzieci mówi:
I heard your footsteps one time on Christmas Eve, I think.
I followed your footsteps one time on Christmas Eve, I think. I followed your footsteps one time on Christmas Eve, I think. I followed your footsteps one time on Christmas Eve, I think. I followed your footsteps, czyli szedłem twoimi śladami. Footstep to jest ślad stóp, footstep, czyli on śledził te ślady właśnie. Follow someone, czyli śledzić kogoś. Też możemy na social mediach na przykład, czy możemy za kimś pójść. Czyli I followed your footsteps one time on Christmas Eve. On Christmas Eve znowu nam się pojawia, czyli w Wigilię. One time, jednego razu, któregoś razu. I followed your footsteps one time on Christmas Eve, I think, czyli wydaje mi się.
I heard your footsteps one time on Christmas Eve, I think.
Później następuje tak naprawdę w tym wywiadzie duża ilość pytań od dzieci, przeróżnych naprawdę. I jedno z pytań brzmi:
Do you have any cavities?
Do you have any cavities? Do you have any cavities? Czyli czy masz jakąś dziurę w zębach? <laughs> Do you have any cavities?
Do you have any cavities?
I Mikołaj odpowiada:
Yep, Santa has to go to the dentist too.
Yes, Santa has to go to the dentist too. Yes, Santa has to go to the dentist too. Czyli Mikołaj też musi chodzić do dentysty. Has to go, Santa has to go. Znowu Mikołaj mówi o sobie w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli używa has, a nie have. Musi chodzić do dentysty. Go to the dentist, chodzić do dentysty. Santa has to go to the dentist too, czyli Mikołaj musi też chodzić do dentysty.
Yep, Santa has to go to the dentist too.
I ostatnie pytanie, bardzo ważne od dziecka, to:
Are you ever gonna retire?
Are you ever gonna retire? Are you ever gonna retire? Retire to przejść na emeryturę. Gonna, going to. Tak jak mieliśmy wcześniej, wanna pinch me, czyli chcesz mnie uszczypnąć. Wanna było skrótem od want to, natomiast tutaj mamy gonna zamiast going to. Are you ever gonna retire? Czy ty kiedykolwiek przejdziesz na emeryturę?
I co odpowiada nasz Mikołaj?
I don't think so.
Jak się mogliśmy spodziewać, Mikołaj raczej nie sądzi, że kiedykolwiek przejdzie na emeryturę. I don't think so. I don't think so, czyli nie wydaje mi się. Nie myślę tak. I don't think so. Nie wydaje mi się. Are you ever gonna retire? I don't think so.
I don't think so.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta prawdziwa konwersacja Ci się spodobała, że dużo się nauczyłeś, nauczyłaś, że z radością, przyjemnością obejrzałeś, obejrzałaś to wideo. Zachęcam Cię do tego, żeby się udać i zobaczyć resztę wywiadu z Mikołajem, szczególnie jeżeli masz dzieci małe. Myślę, że będzie to bardzo fajny, śmieszny wywiad. Ja się śmiałam przez cały czas. Jest to naprawdę bardzo śmieszny wywiad. I tym samym bardzo Ci dziękuję za to, że tu byłeś, że tu byłaś ze mną przez cały ten czas. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego wideo i za bycie tutaj ze mną. Do zobaczenia, do usłyszenia.